Siemano Bambano widzowie, dzisiaj nagrywamy film, jak będziemy przechodzić tor przeszkód na ślepo z Alą. Będziemy mieli trzy poziomy trudności.
Cześć widzowie.
Dzień dobry. Pamiętajcie, subskrypcji tam na dole, łapeczce do góry. Przechodzimy do filmu. Oczywiście będziemy na ślepo, jeszcze raz to powiem. I widzimy się już na torze przeszkód. Ale już mi przygotowała poziom prosty. Na razie końcówka wygląda tak, że Ala mi mówi, że skończyłem, a potem coraz będzie ciężej i coraz ciężej będzie jakby właśnie przejść ten tor. Na końcu jeszcze jest, będzie wyzwanie, na razie nie ma, więc co? I już przechodzimy no do pierwszego toru. Ja najpierw. Nie widziałem toru, zasłaniam. Zasłaniam oczy, nic nie widzę. Ej, to jest straszne.
Jeszcze muszę cię chyba obkręcić.
Nie, lepiej już nie, dobra. Dobra, myślę, że to jest... Dobra, zaczynamy. Dobra. O Jezu, jak tu śmierdzi. Chociaż dobra, nie, bo widzę wtedy, dobra. Przeżyję. O, a. Ja tu nie ma nic stojącego takiego, żeby nie walnęło.
Nie, nie.
O! Ała! A dobra, wiem co to jest. Ała!
Mhm. No dobra, można ci już to zaliczyć. Już.
Koniec?
No.
Dobra. Przeszedłem pierwsze.
Jak się czujesz po przejściu tego toru?
Bardzo dobrze się czuję. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji tam na dole. Kurde, ja takie coś przeszedłem?
Tak.
Okej.
Taki tor, jakbyście nie zauważyli na przebitce.
Okay.
No, jak widzicie, są obrazy, ale będzie Krzysiu żył.
Dobra. Teraz ja przygotowuję Ali. Dobra. A podczas kiedy ja układam tor dla Ali, to możecie zasubskrybować kanał Mała Paczka, ponieważ się rozwijamy i naprawdę wiele to dla nas znaczy. Ala już ma na sobie opaskę i zaczyna tor.
Nic nie widzę, nie wiem gdzie, znaczy wiem gdzie jest tor, ale no zaczynam.
Dobra.
Czuję, że zaraz się o coś wywalę.
<laughs>
Czuję, że zaraz wejdę w jakieś krzesło. O, czekaj, tu coś jest. Próbuję tą, próbuję prawą stroną to ominąć. Nawet nie mam pojęcia, gdzie ja jestem i czy nie wejdę w jakieś krzaki właśnie. Może właśnie tu nie wchodzę i może właśnie...
Albo w kolczatkę za chwilę walniesz.
Nie.
I może ja właśnie walnę zaraz... O, dobra, czyli... Dobra, czyli tutaj mam to, czyli muszę się trochę odsunąć i pewnie zaraz walnę... O! Dobra, to, to nie wiem, co to jest. Może jest sztanga, sztanga, słuchawki. Dobra, idziemy dalej. Tu jest jakaś... Nie! Ja jestem przy tym chyba. Tym takim...
Dobra, przeszedłaś.
Przeszłam? O, faktycznie.
Tak, tak. <laughs> Jak?
Aha, ej, jak którędy ja przeszłam?
Tak, jakoś szłaś. No i jak oceniasz ten tor?
Którędy? No, nie był jakoś strasznie trudny, bo po prostu szłam, ale bałam się, że walnę właśnie w to albo w krzesło. No.
A, no dobra.
No to tyle.
Dobra, to widzimy się na poziomie numer średnim.
Jeden.
Zakładam. Znowu. Czekajcie. Ono zasłonić. Dobra. Dobra. Let's go! Myślę, że to jest najlepszy czas, żeby rozpocząć kolejną nękę. Gdybyście wiedzieli, jaka to jest bezsilność. Dobra, i ja idę, tak? Mam iść.
Tak, możesz iść. To jest poziom średni.
Jezus.
<laughs> Dawaj, poziom średni.
To jest...
Tutaj damy kamerę, żeby było wszystko widać.
Okej.
No. No, pierwsza i wydaje mi się, że nawet najtrudniejsza ta przeszkoda była.
Okay. Chcę piłkę, żeby... Chcę piłkę znaleźć.
No, jesteś nawet... Oj. Jesteś nawet blisko. Tak ci tylko podpowiem. Ale nie, może się nie cofaj.
I gdybyście...
O. No brawo.
O kurde! Dobra.
To wąż. Taki żywy.
Okej. Okej.
Jeszcze troszeczkę. O, odrobinkę. I... No jest. Możesz ściągnąć maskę.
Okay.
No, taki był tor.
Ej, to taki prosty.
No, oprócz tamtego, tego, tej przeszkody to...
Ale to, się, to jest naprawdę straszne, to tak schizuje, to myślisz, że tu nagle coś jest przed tobą, jakiś coś walniesz za chwilę.
No.
Dobra. Widzimy się na poziomie Ali.
Ala.
Mam już maskę. No, i będę iść.
Dobra.
Dobra, to już startuję.
Patrzcie, to są... No nic tutaj w sumie nie ma.
No nie, to jest coś piłki chyba. I zaraz... O nie, zaś kopam piłkę. Dobra, tu coś jest, na czymś krzesło.
To już jest poziom medium.
No, średni. Dobra, czuję, że... Ja już jestem przy liście?
To jest...
O, czekaj, coś kopam. A dobra, czyli to jest gdzieś krzesło. I myślę, że to... O, gdzie jest to krzesło? O, tu jest. Czekaj, i tu może będzie gdzieś jakaś przeszkoda.
Zobaczcie, jak ona się stara, robi zaraz film. Docencie to i zostawcie subskrypcję i łapkę w górę.
Myślę, że właśnie coś strasznie trudnego, tak trudnego, że... Czekaj, tu już są te... <laughs> Dobra, czyli to jest sztanga. Czy ja idę właśnie w jakąś ogromną przeszkodę? Ja cały czas tutaj dotykam tego drzewa, żeby wiedzieć, czy nie podchodzę tam za blisko. Walnę w ten leżak zaraz. Ja jestem ciekawa, w której części już jestem.
<laughs> No dobra, przeszedłeś.
Co tak? Co?
O Jezus, kurwa.
Jak ja to przeszłam?
Tutaj na samym początku widzisz, trzy piłki były.
No faktycznie. No dobra, czyli tu są trzy piłki. Ja przyszłam gdzieś tędy. Tu poszłam przez tą sztangę. A tej piłki to nie wiem. Chyba tu.
No. Dobra, widzowie, Ala sobie poradziła i widzimy się już na najtrudniejszym poziomie.
Poziomie. No, tak wygląda cały tor. Trzy.
Dobra, o Jezus, dobra. Dobra, zaczynamy. Dobra, wszystko jest założone. Dobra, czapeczka.
Czapka.
Siedzi.
Na szczęście.
Dobra.
Możesz zaczynać. No, to jest poziom trudny, więc trzeba znacznie bardziej uważać. Ja bym na tym nie siadała. <laughs> Hmm. <laughs> No właśnie dlatego.
Okej. Okay.
<laughs> Wstawaj.
No, dawaj, dawaj.
Uff.
Ciekawe, czy się domyślisz.
Idę w złą stronę.
Ja bym nie szła w tą stronę.
Dobra.
No. <laughs> Naprawdę nie szłabym w tą stronę.
Czy ja? Okej. Czyli tu, albo tu. Czy... Czyli jestem... Gdzie ja jestem? Czemu ja jestem tak?
No. Dobra, nie zorientujesz się już. Już.
Dobra, źle idę, jak nic. Tędy.
No nie wiem. No, wygrałeś.
Aha!
<laughs> Tak wyglądał cały tor. Chciałam, żebyś szedł na te grabie i na to coś, a ty poszedłeś tutaj. <laughs>
O kurde. Ej, no ci powiem.
No ciężki by był, gdyby nie to, że poszedłeś pomiędzy krzesłami.
Dobra. Essa, tak się wygrywa.
No dobra, to teraz on mi robi poziom trudny, już się boję.
Widzowie, powiem tu tajemnicę przed nią, że dodałem parę rzeczy. Nie było tego w zasadach, a będzie miała ciężko, zobaczycie. Dobra, widzimy się już, jak ona to będzie przechodzić. Nic nie wie, nic nie wie.
Mam już opaskę. Boję się tego toru, szczególnie, że on mi kupę rzeczy o nim opowiadał, więc boję się go przejść, ale startuję.
Dobra. Oj, to, to jest tor na ciężko.
Ale nie ma nic w powietrzu, no nie?
Nie. Najwyżej są krzesła, nie?
O, krzesło. Nie. Dobra, to jest to coś takie. Ten leżak. Ale wolę na niego nie wchodzić. O, koniec. Koniec leżaka.
Ja się naprawdę boję tego. O, czekaj, tutaj jest to... O, dobra. Gdzie to jest? No, o, czaj. Tutaj. Skąd ty to masz? Dobra, czyli masz to takie siedzonko takie. Dobra, dalej idę. Jestem ciekawa, czy idę dobrą tą. Dobrą ścieżką, bo coś mi mówił, że to jest niemożliwe. Ale ja czuję, że ja to zaraz przejdę. Chociaż może jestem jeszcze daleko, no to nie wiem. Dobra, czyli tu jest jakaś piłka. Dalej jest piłka. O, doszłam.
No, zobacz sobie.
Aha. Nie, to tak, ej, ale to nie było w sumie takie trudne.
Widzisz, dodałem dwie piłki, krzesło i jeszcze jedno.
No. No. Ale to nie było aż takie trudne.
Nie, miał być, miał być do nie przejścia.
Jak do nieprzejścia.
No.
To było łatwiejsze niż moje.
No ale ja dodałem rzeczy.
No tak.
Dobra, chodź. Dobra. Więc tak, widzowie. My wam dziękujemy z tego miejsca za oglądanie. Jeżeli chcecie, żebym spędził dwadzieścia cztery godziny właśnie w opasce, to dajmy czterdzieści pięć lajków i nagrywam dwadzieścia cztery godziny w jakiejś tam takiej masce. Może z Szymonem się uda, Szymon kiedyś to chciał nagrać. Więc co?
A, jeszcze możemy nagrać drugą część z tego na trzydzieści lajków.
No dobra, no to możemy też z tego nagrać, może z jakimś innym ekwipunkiem też się uda.
No.
Więc co? My wam dziękujemy za oglądanie. Subskrypcja tam na dole, łapeczka do góry, nie w dół. Bo, bo no, zobaczcie, spójrzcie, to jest łatwy deal. Nie podoba wam się film, ale po co dajecie łapkę w dół? To, to nic, łapkę w dół, to nic nie zmieni, a łapkę w górę utrudni mi, bo będę musiał dwadzieścia cztery utrudni mi, bo dwadzieścia cztery godziny w tym czymś będzie ciężkie, więc...
Łapka w górę ci utrudni? W dół. A.
A wiesz, ja się też cieszę, jak wy jesteście, więc co? Jeszcze raz, trzeci raz dziękuję z tego miejsca za oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Yo!